Maciej Lutyński, iSpot Poland. Piąta liga biznesowa, tak? Właśnie po meczu z Arctic Riders, jeśli dobrze pamiętam. Na szczęście w dosyć dramatycznych okolicznościach wygrany 3-2, więc najważniejsze, że komplet punktów po dwóch meczach mamy zapewniony. Ja lubię być bardzo mocno krytyczny, więc takie mocne 3 na 10, bo zdecydowanie stać nas na więcej. Jak oceniam swój występ? Nie lubię poprawiać jakiś tam samozachwyt, ważne, że bramka strzelona, zawsze może być lepiej. Myślę, że uplasujemy się gdzieś w połowie. Z mojej perspektywy zdecydowanie był to Sebastian Szwaja i Krzysztof Sobolewski na bramce dużo też nam wyratował, więc dla niego też się należą uznania. Zdecydowanie spokój, opanowanie i kontrola meczu, kontrola gry od tyłu. Biorąc pod uwagę ilość słupków i poprzeczek, które drużyna przeciwna miała, wynik mógł być zdecydowanie w drugą stronę. Natomiast no myślę, że powinien tutaj paść remis. Waleczny, zdecydowanie.